Usiądź wygodnie, tam gdzie nikt ci nie będzie przeszkadzał. Zamknij oczy. Weź trzy głębokie oddechy z poczuciem przepływu energii, która wpływa wraz z tlenem do każdej komórki twojego ciała. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Rozluźnij mięśnie karku, mięśnie szyi, czoło, mięśnie wokół ust, mięśnie klatki piersiowej, mięśnie brzucha, uda, nogi i stopy, aż po koniuszki palców. Rozluźnij ramiona i dłonie. Jedną z nich możesz odczuwać jako ciężką lub cięższą. Wyobraź sobie swój system krążenia. Funkcjonuje według doskonałego wzoru. Krew przenosi życiodajne składniki do każdej komórki twojego ciała. Serce bije regularnie. Czujesz się dobrze, czujesz pulsowanie, czujesz życie w sobie. Wyobraź sobie siebie, swoją osobę, swoje ciało.
I powtarzaj. Przez potęgę mojej nadświadomości, przez mądrość mojego wyższego ja, żądam i rozkazuję, by natychmiast została zmobilizowana tak duża ilość energii, która jest we mnie i poza mną, która uzdrawia mój układ pokarmowy. Wyobraź sobie teraz swój układ pokarmowy, swój żołądek, wątrobę, drogi żółciowe, trzustkę, jelita. I teraz zwróć uwagę na ten organ, który nie funkcjonuje dobrze, który choruje. Prześlij tamtą energię uzdrawiającą do tego organu i powtarzaj: przez potęgę mojej nadświadomości, przez mądrość mojego wyższego ja żądam i rozkazuję, by natychmiast została zmobilizowana tak wielka ilość energii, która jest we mnie i poza mną, która przywraca doskonały wzór mojemu układowi pokarmowemu. Tu wymień organ, bez względu na to, jaka choroba w nim jest. Potęga mojej nadświadomości sprawia, że każda komórka mojego układu pokarmowego, która odbiega od doskonałego wzoru, jest bez szkody dla organizmu zastąpiona nową, zdrową komórką i wydalona jako zanieczyszczenie przez potęgę mojej nadświadomości, przez mądrość mojego wyższego ja. Teraz widzisz, jak ten organ się regeneruje, jak komórka po komórce zostają wymienione te, które odbiegają od doskonałego wzoru. Czujesz, że zdrowiejesz.
Przez potęgę mojej nadświadomości, przez mądrość mojego wyższego ja, żądam i rozkazuję, by natychmiast została zmobilizowana tak duża ilość energii, która jest we mnie i poza mną, boskiej, leczącej energii, która przywraca doskonały wzór mojemu organowi, wymień jaki, i całemu mojemu układowi trawiennemu. Mój układ trawienny pracuje wydajnie, spokojnie, w doskonałej harmonii ze sobą samym, innymi organami, narządami i systemami mojego ciała. Jak się czujesz? W zdrowiu? Zobacz siebie. Zobacz siebie na slajdzie z zewnątrz. Wejdź w ten slajd. Jak się czujesz, będąc tym, będąc zdrowym, mając harmonijnie funkcjonujące wszystkie systemy Twojego ciała, wszystkie organy, które pracują w doskonałej harmonii, według doskonałego wzoru. Jak się czujesz? Jeszcze raz poczuj to, jak się czujesz, będąc zdrową osobą. Spójrz, jak układ krążenia dba o Twoje ciało. Spójrz, jak inne układy funkcjonują w doskonałej harmonii według doskonałego wzoru. Układ nerwowy, układ wydzielniczy, układ trawienny, oddechowy, układ kostny, układ mięśniowy, układ moczowy. Wszystkie w doskonałej harmonii zapewniają Ci dobre samopoczucie, pełne witalności i sił. Poczuj to. Zwróć się jeszcze raz ku organowi, który nie domagał.
Przez potęgę mojej nadświadomości, przez mądrość mojego wyższego ja, żądam i rozkazuję, by natychmiast została zorganizowana tak wielka ilość energii, leczącej energii, która jest we mnie i poza mną, która uzdrawia, nazwa organu i cały układ pokarmowy, który funkcjonuje teraz, od tej chwili, w doskonały sposób i według doskonałego wzoru, a każda odbiegająca od doskonałego wzoru komórka zostaje zastąpiona bez szkody dla mojego organizmu nową, zdrową komórką i wydalona z organizmu jako zanieczyszczenie. Weź trzy głębokie oddechy i powtarzaj to codziennie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech.